Witam Was wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Basia
Cześć, ja jestem Ewa i my jesteśmy siostrami.
i razem dla Was dzisiaj przygotowałyśmy coś na świąteczny stół. Będą to jajeczka. Jajeczka, które wykonujemy z daktyli, z orzechów laskowych i z kakao. Pokażemy Wam teraz te produkty.
Ja jestem dzisiaj asystentką, proszę.
Czyli dwieście gram daktyli, sto gram orzechów laskowych, drobno pokrojonych, albo można kupić już takie gotowe, które są drobno pokrojone,
Olej kokosowy.
olej kokosowy i jeszcze trzy łyżki kakao. I na koniec do dekoracji potrzebne nam będą jeszcze wiórki kokosowe. I jeszcze taka krótka informacja, oczywiście daktyle proszę namoczyć i również namoczyć te orzechy laskowe, żeby lepiej się nam te orzechy trawiły. To cóż, teraz zaczynamy. Wszystkie składniki są już tutaj w tym blenderze i Ewa zacznie to miksować.
Będzie trochę głośno, ale to nic, chwileczkę.
Po zblendowaniu mamy taką masę, oczywiście nie wzięłyśmy wszystkiego. Chcę dodać, że jeżeli masa będzie za taka miękka, nie gęsta, to włóżcie troszeczkę do lodówki, żeby łatwiej było formować jajeczka.
Nie, nie za gęsta.
I oczywiście chcę powiedzieć, że oczywiście można robić jajeczka z tej masy. Można zrobić też, włożyć do foremki w tą masę i będzie taka fajna dekoracja, takie fajne ciasteczko świąteczne. A można zrobić też kuleczki i kuleczki, czyli możemy wykorzystać to na, nie tylko na święta, tylko też na inną okazję. I teraz z Ewą zaczniemy robić te jajeczka.
Chciałam Wam tylko jeszcze chwileczkę pokazać, bo my już właśnie zrobiłyśmy takiego pięknego zajączka, taką nam wyszedł. To można też jako czekoladkę, czy, czy naprawdę kawałek ciasta do, do, do kawy, do herbaty, czy do, do czegoś innego. Naprawdę polecam, proszę zobaczcie. Wygląda to ślicznie. Basia już zaczęła robić kuleczki.
Ja już zaczynam robić, ja będę mocz, owijać w kokosie, w tym wiórkach kokosowych.
Pokażę Wam zaraz może chwileczkę.
Zaraz, zarazkę, zaraz, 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 mam brudne ręce, więc Ewa pokaże. O tak, o.
To ja tak pokażę na stole. Na całym talerzu właśnie oto tak. Czek, zaraz przepraszam, tu nam się prze... Właśnie tak kuleczka wygląda.
Basia, Basia będzie robiła następną kuleczkę. Naprawdę polecam Wam, zrobiłyśmy te um, kuleczki, jajeczka już w tamtym tygodniu i po prostu w ciągu, um, powiem, dziesięciu minut już nic nie było na talerzu. Daliśmy też do spróbowania mojej, naszej jeszcze jednej siostrze, bo mamy jeszcze jedną siostrę. E, ta, koleżance, sąsiadce dałam też, naprawdę wszyscy byli, um, byli zachwyceni.
Koleżance.
Um, dlatego naprawdę polecam Wam, spróbujcie coś nowego, coś zdrowego. Nie musi zawsze być czekolada kupiona. Można sobie coś e, słodkiego i świetnego sam zrobić.
Ewa, musisz mi podać masę, bo ma brudne ręce.
Już chwileczkę, proszę.
O, dziękuję.
I to tak właśnie nasza praca razem wygląda. Zobaczymy, jak będzie dalej. Basia teraz może jeszcze...
Ewa, może jeszcze zrobisz z jedną kuleczkę taką czekoladową? Czekoladowy.
Basia teraz robi kuleczki w kakale, w kakale, tak? W kakale?
Kakao wija.
W kakao, w kakao wija, żeby były teraz takie bardziej czekoladowe. A ja zobaczcie, kochani, to tak normalnie smakuje, że ja chyba muszę spróbować, bo taki dobry.
Ja nie dostanę, bo ja jestem jeszcze na sokach, na poście i na owocach, ale to w święta sobie odpuszczę.
Kurczę, co nie? Także, kochani, naprawdę, przepraszam, buzią się pełną nie mówi. Naprawdę Wam polecam. Basia tutaj robi, zobaczcie. Zaraz Wam pokażę.
Jeszcze zrobię kilka kuleczek.
Y, Tutaj widać, właśnie to tak wygląda. Nie, nie widać dobrze. O, tak. Takie zrobiła naprawdę piękne. Zajączek też jest. Um, także można sobie bardzo pięknie przygotować coś dobrego, smacznego.
Ewuniu, weź jeszcze woreczek, woreczek, pokaż, że można to...
Aha, jeszcze mamy taki jeden, jeden pom- pomysł dla Was, um, że jak zrobicie te jajeczka, oczywiście te jajeczka trzeba e, włożyć do lodówki, one najlepiej jakby całą noc nawet postały, to będą takie twarde.
Tak, jako
My mamy już takie piękne woreczki i dla naszych znajomych, czy dla siostry, czy też sąsiadów i tak dalej. Zrobimy malutkie prezenciki i właśnie każdy dostanie od nas po kilka naszych wspaniałych jajeczek.
jajeczek.
Naprawdę Basia dzisiaj taka jest super pilna, co nie, bo ja to zawsze gotuję, a dzisiaj Basia coś przygotowuje. To mnie bardzo cieszy, tak, tak dlatego mogę z Wami troszeczkę porozmawiać, bo Wam nie porozmawiać, coś opowiedzieć. No dobrze, kochani, no to teraz
Właśnie jeszcze chciałyśmy powiedzieć, że pod filmikiem podamy przepis. Zapraszamy również na naszego bloga o zdrowym odżywianiu, który prowadzimy w języku polskim i niemieckim.
Niemieckim
Zachęćcie może swoich znajomych, przyjaciół, którzy mówią tylko po niemiecku, może znajdą u nas coś dobrego. I, i napiszcie w komentarzach, czy jajeczka Wam smakowały, może macie jakieś uwagi, może coś nie smakowało, można coś jeszcze do tego dodać.
dodać
I no zostawcie, zostawcie po sobie ślad. Mamy nadzieję, że się wideo nasze podobało. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, uważajcie na siebie i do zobaczenia.
pozytywnej, przede wszystkim pozytywnej, dużo pozytywnych myśli, pozytywnej energii, bo to w tych czasach, w których żyjemy, naprawdę trzeba, bo jak sami wiecie, ludzie chcą i ich nie ma, dlatego trzymajcie się cieplutko, wszystko do, wszystkiego dobrego i tak jak już Basia powiedziała, cieszymy się na komentarz, zostawicie ślad o sobie, czy Wam się to podobało, czy nie.
Jeżeli zostawicie tak,
Trzymajcie się cieplutko, wszystko do, wszystkiego dobrego, pozdrawiam, pozdrawiam.
do następnego razu.